Co się obejrzy, to tego nie ma, tamtej nie ma. To smutne to w ogóle.
Z jednej strony radość, że człowiek jeszcze żyje, ale z drugiej strony smutne, że ci, z którymi się pracowało, prawda, że to wszystko przemija.
No tak, że nie ma, tak. Tak jest, tak jest, tak.
Chciałem Panie Stanisławie zapytać jeszcze o takie jakby rzeczy z Pana prywatności, to znaczy wiem, że Pan ma syna, wspomniał Pan o małżonce, gdyby Pan mógł coś na ten temat powiedzieć.
Mam. No proszę pana, do małżonek to ja nie bardzo miałem szczęście, dlatego że z jedną się rozwiodłem, druga mi zmarła, a teraz jestem z trzecią i jestem szczęśliwy, to też jest ważne. Mam syna, który już dzisiaj jest w no, poważnym wieku, bo już ma lat pięćdziesiąt sześć, czyli jest pięćdziesiąty szósty rocznik. Także, no ale mam wnuków, znaczy parę wnuków, bo mam wnuczkę i wnuka. Oboje są jeszcze, to znaczy wnuk już skończył studia, bo skończył szkołę, właściwie akademię muzyczną, jest perkusistą, kocha perkusję. No i w związku z tym w domu jest ciągle huk, bo on bez przerwy, bez przerwy może walić, a wnuczka studiuje na uniwersytecie tu w Warszawie. Także no, tutaj rodzinkę mam w komplecie.